Piłka nożna to najpopularniejsza dyscyplina sportu na ziemi.
Każdego dnia prawie cztery miliardy fanów dyskutuje o bieżących sprawach w świecie futbolu,
Wychodząc naprzeciw nieustannej potrzebie rozmowy o piłce, stworzyliśmy program.
w którym nie zabraknie tematów zarówno z pierwszych stron piłkarskich gazet, jak i tych, o których być może nie mówi się wystarczająco często.
Ja nazywam się Szymon Kołosowski.
A ja Stanisław Roszczyk i zapraszamy Was na podcast
Z piłką na Ty.
Cześć, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu. Dzisiaj kontynuujemy to, co już zaczęliśmy gdzieś tam w poprzednich naszych odcinkach. Mówiliśmy Wam o Legia Training Center, o rozbudowie Akademii właśnie Legii Warszawa, o tym nowym ośrodku. Nagraliśmy też dla Was odcinek o, o Akademii Benfiki Lizbona, o której opowiadaliśmy właśnie, jak funkcjonuje ta akademia, jak funkcjonuje klub. A dzisiaj przenosimy się do Chorwacji, gdzie na warsztat postanowiliśmy, że weźmiemy klub Dynamo Zagrzeb.
Akademia Piłkarska Dynama Zagrzeb w dwa tysiące jedenastym roku w rankingu UEFA, który pokazywał najlepsze akademie w Europie, mieściła się wśród najlepszej szóstki z takimi drużynami jak Barcelona, Ajax, Sporting Lizbona, Inter Mediolan i Arsenal. Więc było to bardzo duże wyróżnienie. To już było dziewięć lat temu, ale klub nie przestaje się rozwijać, nie przestaje rozwijać swojej akademii i cały czas ta, ta organizacja jest na najwyższym poziomie, co też widać w ilości wychowanków, która gra w Europie. Zacznijmy może trochę od wprowadzenia. Sam klub Dinamo powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku z przekształcenia starego klubu Gradański Zagrzeb, tak się nazywała ta drużyna, i komuniści, którzy wówczas panowali w, w Chorwacji, no nie była to wtedy Chorwacja, nazwali klub Dinamo, tak jak zresztą wszystkie kluby właśnie w bloku wschodnim. I, i, no i był to klub, który był no, najlepszą drużyną w swoim kraju i akademia tego klubu powstała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, więc też już ma naprawdę wiele lat i też od początku święciła spore sukcesy w Jugosławii. A sam klub, odkąd powstała Liga Chorwacka, czyli w, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, ma już na swoim koncie dwadzieścia jeden mistrzostw kraju, z tego jeszcze piętnaście pucharów, kilka superpucharów. I warto wspomnieć, że mieli serię jedenastu mistrzostw z rzędu, którą dopiero w dwa tysiące siedemnastym roku czy osiemnastym roku przerwała Rijeka. Także jest to coś, co robi wrażenie.
Klub Dynamo Zagrzeb również rokrocznie występuje w europejskich pucharach, czy to na poziomie Ligi Mistrzów, czy to na poziomie Ligi Europy, no ale na pewno w tych pucharach gra, co, co oczywiście się chwali. Jest to najlepsza drużyna w Chorwacji zdecydowanie i na ten moment nie ma sobie równych. I przechodząc sobie dalej, chcielibyśmy Wam opowiedzieć o, o, o samej akademii, o infrastrukturze tej akademii. Bo jeżeli wchodzi się do, na, na siedzibę, przepraszam, na teren właśnie tej akademii, no to nie wygląda to wcale tak wspaniale. Tutaj budynki są zaniedbane, wygląda to jak w, wygląda to tak, że no, wyglądają po prostu jak z P R L u, jak stare, szare bloki, więc nie wygląda to z zewnątrz jakoś ładnie, pięknie, ale jeżeli spojrzymy wewnątrz, no to widać, że w tej akademii niczego nie brakuje, bo mamy kilka naprawdę bardzo dobrze z-, zrobionych trawiastych boisk. Mamy też kilka boisk z trawą z sztuczną, ze sztuczną nawierzchnią. Jest też kilka małych boisk, gdzie, które są przeznaczone na gry jeden na jeden, dwa na dwa. No i oprócz tego przy akademii funkcjonuje też ogromny basen.
Wielka pływalnia to jest basen olimpijski, wygląda to naprawdę imponująco. Jest też basen na zewnątrz i na terenie basenu są jeszcze dodatkowe boiska. Nie powiedziałeś jeszcze, Stasiek, o małych boiskach do gry jeden na jeden, dwa na dwa, które też są istotną częścią w ogóle elementu modelu szkolenia w klubie, o czym jeszcze zaraz powiemy. Jeśli chodzi o ciekawostkę, o której warto wspomnieć, to myślę, że w ostatnich latach w Polsce dużo ludzi słyszało o Dynamie Zagrzeb, przede wszystkim dlatego, że grał tam Damian Kądzior, nasz polski reprezentant, który zdobył z tym klubem dwa razy mistrzostwo Chorwacji i do tego jeszcze w ostatnim roku zdobył nagrodę dla najlepszego zawodnika Dynama Zagrzeb. No, potwierdził to swoimi statystykami, zdobył dziesięć goli, dziesięć asyst, ale to tak na marginesie. I chyba jeszcze wracając do, wracając do samej struktury, warto powiedzieć, że właśnie klub ewidentnie stawia nie na efektowność, tylko efektywność, bo Stasiek, dobrze powiedziałeś, no jak się patrzy na zdjęcia, to wygląda to trochę jak stare blokowiska, takie typowe komunistyczne, ale do boisk, do boisk nie można mieć za, żadnych zastrzeżeń. Trener Karol Zakrzewski, który był tam na kilka lat temu na stażu, też mówił nam i opowiadał to też w relacji z, ze stażu, że te boiska były przygotowane no lepiej niż niektóre boiska w Ekstraklasie.
Ciekawy tutaj też jest sam proces rekrutacji do, do, do właśnie akademii, ponieważ takie proste porównanie. W Chorwacji, w Chorwacji mieszka około cztery miliony mieszkańców. Jeżeli spojrzymy na samo Mazowsze, to na samym Mazowszu jest pięć i pół, więc jakby ta statystyka jest dość brutalna dla, dla, dla nas, dla naszych rodaków, dla Polski generalnie. No i z tych czterech milionów e, zmniejszamy, e, zmniejszamy obszar, skąd rekrutowani są młodzi adepci, do naprawdę niedużego obszaru, bo zasada w Akademii Dynamo, Dynamo Zagrzeb jest taka, że zawodnicy nie powinni dojeżdżać więcej niż czterdzieści pięć minut na trening, więc naprawdę zbierają po prostu tylko i wyłącznie z obrębu Zagrzebia. Jeżeli chodzi też o samą, samą rekrutację, jak to wygląda, to Akademia Dynamo Zagrzeb stworzyła szkołę dla najmłodszych do dwunastego roku życia, gdzie jest to taka trochę Akademia B, to znaczy to stamtąd brani są zawodnicy wybierani właśnie do Akademii tej A, ci co mają trenować na, na tych boiskach, o których właśnie przed chwilą opowiedzieliśmy. Ale ta Akademia B, właśnie ta szkoła, ma za zadanie promować sport. Tam nie tylko, nie tylko chodzi o piłkę nożną, ale też właśnie w tej akademii istotne jest to, żeby szukać też talentów z innych dziedzin sportowych.
Tak, w tej szkole zwraca się uwagę na inne sporty, dlatego że to, że dziecko lubi grać w piłkę w dzieciństwie, nie znaczy, że nie zostanie bardzo dobrym sportowcem w innej dyscyplinie. I dla mnie to jest wspaniała rzecz, że się tak podchodzi bardzo holistycznie. Zresztą o tym podejściu bardzo wychowawczym też zaraz będziemy mówić. I jeśli chodzi, tak, warto zwrócić uwagę na to, że już mówiliśmy ostatnio o tym, że w Polsce bardzo ujmuje się znaczenie talentu i wystawia na piedestał znaczenie i, i istotę tego, że trzeba ciężko pracować. A Romeo Jozak, o którym też dzisiaj jeszcze będziemy mówić, bo to jest postać bardzo ciekawa i też bardzo ważna w kontekście Dynama Zagrzeb. On tam był dyrektorem przez pięć lat, był dyrektorem akademii, też pracował wiele lat w tym klubie. I on mówi o tym, że trzeba, nie można ujmować znaczenia talentu, bo talent jest bardzo istotny, bo bez tego nie jesteśmy w stanie, nawet przy najlepszym szkoleniu, w cudzysłowie wyprodukować topowych piłkarzy. Więc, a trzeba powiedzieć, że Romeo Jozak jest nie tylko znawcą futbolu w kontekście doświadczenia swojej kariery, ale również ma doktorat na wydziale, na Uniwersytecie w Zagrzebiu, na Wydziale Kinezjologii, czyli właśnie nauki, która zajmuje się ruchem, ciałem i generalnie człowiekiem. Także on to wszystko też opiera na badaniach naukowych. Jeśli chodzi o proces rekrutacji, o którym Stasiek już mówił, no to trzeba też powiedzieć, że jak już jesteśmy w akademii, no to w sztabie trenerskim przypada kilku trenerów na każdy rocznik, na każdą drużynę i to od najmłodszych dzieci. I też mimo, że te dzieci, na to też się bardzo zwraca uwagę. Tam w klubie, znaczy to się bardzo, to bardzo wyróżnia Akademię Dynama, że w tym klubie przygotowanie fizyczne stoi, nie stoi kompletnie na, na pierwszym miejscu, jest w zasadzie można powiedzieć pomijane.
Tak, najważniejsze w procesie szkolenia właśnie w Akademii Dynama Zagrzeb jest technika, kreatywność i właśnie No właśnie nie fizyka. Chodzi tutaj o to, że zawodnicy do piętnastego roku życia, to jest w ogóle bardzo ciekawe, bardzo ciekawe zjawisko, bo, bo ja nawet nie wiedziałem, że tyle elementów istnieje, ale zawodnicy do piętnastego roku życia powinni opanować sto cztery elementy techniczne i dwadzieścia cztery elementy progresywnego posiadania piłki. My tak naprawdę jako Polacy nie zdajemy sobie sprawy, co to w ogóle jest, a tam jest to na porządku dziennym. Elementy techniczne tu chodzi o, o przyjęcie kierunkowe, chodzi o umiejętność, e, o umiejętność jeden, grania jeden na jeden, o umiejętność kiwki, e, czy, czy jakiegoś dłuższego podania, mm, i tak dalej. Więc e, no, tych elementów jest naprawdę bardzo dużo, a ci zawodnicy do piętnastego roku życia powinni je mieć w małym palcu.
Ja kiedy przygotowywałem się do odcinka i przeczytałem te informacje, to zdałem sobie sprawę, że wiele z tych elementów, o których jest tam mowa, które są szczegółowo rozpisane na ka- każdy etap, dany etap rozwoju też zawodnika, przede wszystkim jako człowieka, to ja o tych wielu rzeczach dowiedziałem się mając, nie wiem, siedemnaście, osiemnaście lat, będąc już w zasadzie zawodnikiem, który powinien być gotowy do rywalizacji na poziomie seniorskim. Także ta, ta różnica bardzo mnie uderzyła.
Dobrym przykładem na potwierdzenie tego, że w Akademii właśnie Dynama najważniejsza jest technika, i, a, a, a nie fizyka, nie, nie to, czy zawodnik jest silny i, i, i szybki. Dobrym potwierdzeniem jest przykład Luki Modricia, który jest środkowym obrońcą. W dwa tysiące osiemnastym roku, za dwa tysiące osiemnasty rok zdobył złotą piłkę, a jest zawodnikiem o bardzo drobnej posturze i zawodnikiem, który raczej nie słynie z tego, że umie się przepchnąć i, i, i grać w bark w bark, raczej słynie z tego, że gra bardzo szybko, że umie się dobrze pokiwać, że umie strzelić z dystansu, że gra bardzo kreatywnie.
Nie chcemy też tu zupełnie zabierać, jak to powiedzieć, zabierać znaczenia przygotowania fizycznego, bo to nie jest tak, że w Dynamie Zagrzeb kompletnie ich to nie obchodzi. Oni mają trenera motorycznego, który pracuje już od najmłodszych grup i z każdą grupą ma pewne wstawki lub dodatkowe części treningu, tylko mm, istotą jest to, w jaki sposób on pracuje. On nie pracuje tak stricte motorycznie, jakbyśmy to kojarzyli właśnie w Polsce, z jakimś pewnie bieganiem, z jakimiś często przede wszystkim elementami siłowymi, może właśnie pójściem na siłownię. Tylko on chociażby w tych młodych grupach, gdzie jest ten złoty okres dojrzewania i, i rozwija się takie cechy jak koordynacja, stabilność, to oni na przykład pracują, widziałem taki filmik, nad uderzeniem przewrotką. Stają na takim wielkim materacu, który też sprawia, że dzieci się nie boją i, i ćwiczą takie akrobatyczne zagrania, które też ich motorycznie przygotowują do, do życia, można powiedzieć, bo nie tylko do gry, ale generalnie usprawniają ich ciała. I to jest bardzo ciekawe, że Wszystko w tej akademii, też jak przyjrzymy się treningom, nawiązuje, jest związane stricte z piłką i z rozwijaniem umiejętności piłkarskich. Czy to mówimy o jakimś pobudzaniu na początku treningu w postaci jakiejś żonglerki, w postaci ćwiczeń ball mastery, które właśnie też nawiązują do tych stu czterech elementów technicznych, które trzeba opanować, czy też na końcu treningu jakieś zabawy. Wszystko jest związane z piłką, wszystko łączy też często właśnie zabawę, radość przede wszystkim, bo to też jest bardzo istotne, z graniem w piłkę i z rozwojem.
Tak, bardzo ciekawe jest to, że jeżeli spojrzymy na filmiki różnych trenerów, którzy, którzy właśnie byli na stażu, tak jak na przykład wspomniany przez Szymona już trener Karol Zakrzewski, który był kilka lat temu na, na, jednodnio-, na dwudniowym stażu właśnie w Akademii Dynama Zagrzeb. Ciekawe jest to, że na każdym treningu e, trenowane jest na przykład przyjęcie kierunkowe, które bardzo często w Polsce jest, nie chcę mówić, że pomijane, natomiast bardzo często marginalizowane. E, bardzo ważnym też elementem, jeżeli chodzi o, o, o to, co, co charakteryzuje tą Akademię Dynama Zagrzeb, jest fakt, że oprócz samego szkolenia jako piłkarz, ważne jest też szkolenie wychowawcze. I jest takie pięć głównych celów Akademii, które, które przyświeca właśnie przez cały ten proces. I pierwszym z nich jest wypracowanie zdrowych nawyków u dzieci.
Badania w Chorwacji wykazały, że następuje zwiększenie wagi dzieci i no, zwiąże się to też ze zmianą trybu życia i, i tym, że dzieci więcej czasu spędzają w telefonach. I właśnie klub wychodzi też temu naprzeciw i chce wypracować te zdrowe nawyki aktywności fizycznej i tak dalej. Drugim punktem jest właśnie zdroworozsądkowe podejście w akademii, gdzie jest tym dzieciom wpajane to, że tylko kilku zawodników dostanie się na sam szczyt i wielu z nich będzie mogło się utrzymywać też z piłki, jeśli im się poszczęści, ale to nie jest tak, że każdy z nich będzie gwiazdą i grał w reprezentacji Chorwacji czy w Lidze Mistrzów, więc klubowi przede wszystkim zależy na tym, żeby wychować ich na dobrych ludzi, a dopiero potem na piłkarzy.
Kolejnym punktem, który, który właśnie jest, jest trzecim, jest to wypracowanie miłości do sportu i aktywności fizycznej. No chyba nie muszę tłumaczyć, o co chodzi, no bo jakby wiadomo, że Akademii zależy na tym, żeby ten sport i aktywność fizyczna później tym dzieciom w przyszłości, kiedy już zostaną dorosłymi, towarzyszyły przez, przez właśnie całe życie.
Te wszystkie pięć punktów bardzo się ze sobą łączy, bo kolejnym czwartym punktem jest odpowiedzialność za edukację i kontrola wyników w szkole. Dzieci są, można powiedzieć, sprawdzane przez trenerów, to jak sobie radzą w szkole.
Dlatego, że no właśnie to wszystko łączy się ze zdrowym, zdroworozsądkowym podejściem, tak? I, i z tym, żeby wychować przede wszystkim dobrych ludzi.
I ostatnim punktem właśnie, ostatnim celem Akademii jest wychowanie graczy nie tylko dla, dla Europy, dla świata, ale wychowanie graczy dla pierwszego zespołu. Ciekawym faktem jest to, że jeżeli spojrzymy na kadrę zawodników pierwszego zespołu klubu drużyny Dynamo Zagrzeb, no to aż połowa z nich to są wychowankowie, więc to pokazuje, jak bardzo silna jest ta akademia i jak bardzo, jak bardzo klub opiera swoje działania na tej akademii.
To jest naprawdę niesamowite, że klub jest w stanie nie dość, że utrzymywać się z transferów, bo oni wiedzą to, oni są tego świadomi, że klub utrzymuje się z transferów młodych, perspektywicznych zawodników do dużych klubów. I mimo tego, że to jest ich główny, główne, źródło, główne źródło zarobku, yy, oni pomimo wyrzucania, yy, oddawania poniekąd zawodników do dużych klubów, są jeszcze w stanie zostawić dla siebie tylu graczy, że praktycznie połowa pierwszej drużyny to są właśnie wychowankowie. Co znaczy, że łączna liczba tych piłkarzy, którzy prezentują najwyższy poziom w Europie, no jest ogromna, jest ogromna, jest aż zadziwiająca często.
No później to ci właśnie wychowankowie, którzy grają dla Dynama Zagrzeb, grają też, reprezentują Chorwację w europejskich pucharach, więc to nie jest tak, że zostają tam zawodnicy słabi, tylko to jednak jest tak, że mają tak, tak wiele dobrych zawodników, że mogą sobie pozwolić na to, żeby, żeby połowa, połowa graczy właśnie, która gra dla pierwszego zespołu, była ich wychowankami.
Skąd bierze się tak ogromny sukces Dinama Zagrzeb? W końcu kraj, który, tak jak już Stasiek mówił, ma raptem cztery miliony mieszkańców, był w stanie dojść do finału Mistrzostw Świata i ma bardzo dużo wybitnych zawodników w czołowych klubach Europy. Ano między innymi dlatego, że cały ten schemat szkolenia, model szkolenia w klubie yy, poszedł o krok dalej. Ci ludzie, którzy go układali, poszli o krok dalej i nie tylko skupili się na własnej intuicji i doświadczeniu piłkarskim, ale tak jak już wcześniej mówiłem, chociażby Romeo Jozak, który ma doktorat właśnie z nauki o człowieku, skupili się na, na faktach, na badaniach, które przełożone na działania piłkarskie, no może, możemy dzięki temu, może inaczej, dzięki temu, że mamy wiedzę naukową, to wiemy, jakie środki piłkarskie dobrać do odpowiednich grup wiekowych, dlatego, że mamy to pokazane na badaniach i nie musimy się opierać na intuicji, więc tutaj nie ma przypadków.
Bardzo ważnym elementem jest to właśnie to, co powiedziałeś, te badania i, i później elementy wprowadzane do akademii i do szkolenia powinny być, yy, powinny uwzględniać konkretne grupy wiekowe i właśnie to charakteryzuje bardzo mocno Akademię Dynama Zagrzeb, ponieważ no, wiadomo, że dzieci w wieku ośmiu lat będą potrzebować innych ćwiczeń rozwijających niż dzieci w wieku dwunastu. To jest coś, co bardzo często, to jest coś, z czym bardzo często my, Polacy i nasza akademia mają problem, ponieważ nie zawsze się uwzględnia to, co dla dziecka powinno być, co dla dziecka jest najważniejsze i co dziecko w danym wieku powinno rozwijać.
Zauważ, że dzieje się tak też między innymi dlatego, że po prostu tego nie wiemy. <laughs> Nie mamy tej wiedzy i idziemy trochę na czuja. I stąd też się biorą często różne dyskusje, bo komuś się coś wydaje, a tam nie ma dyskusji, że komuś się coś wydaje, bo mamy wszystko oparte na naukowym podejściu, na faktach, y, które wynikają z konkretnych badań. I tak Romeo Jozak, który jest bardzo szanowany w Chorwacji za to, za jego pracę w Akademii Dinama Zagrzeb, podał bardzo ciekawe przykłady, bo chociażby widzenie peryferyjne, czyli ta analiza, to skanowanie, o którym też się coraz więcej na szczęście w Polsce mówi, on powiedział prostą rzecz. Dziecko do dwunastego roku życia skupia się w zasadzie tylko i wyłącznie na tym, co widzi przed sobą i nie jest w stanie orientować się w widzeniu peryferyjnym, obracać głowy, skupiać się na przestrzeni za sobą, bo po prostu tak działa jego biologia. Więc zamiast na siłę wciskać mu metody, do który, na które jeszcze nie jest gotowy, czy jakieś rozwiązania, na które jeszcze nie jest gotowy, skupmy się na tym, żeby rozwinąć go w tym, w czym się dobrze w tym momencie czuje i czego jest w stanie się szybko nauczyć. I stąd chociażby to podejście z tymi wieloma aspektami technicznymi, tak? No jeśli dziecko skupia się na piłce i na tym, co widzi, no to nauczmy go świetnie kontrolować tę piłkę, żeby kiedy przyjdzie ten wiek piętnastu szesnastu lat, mógł już bez problemu, na, dzięki tym umiejętnościom, które posiadł, rozwijać się właśnie w chociażby aspektach taktycznych, czy w aspektach rozumienia gry, przewidywania, wtedy, kiedy będzie na to biologicznie gotowy. I to jest, myślę, taki bardzo dobry przykład. I przypomniała mi się jeszcze jedna ważna rzecz a propos badań, czyli udowodniono naukowo, że zbyt duże przykładanie uwagi do rywalizacji, czyli do tego wyniku, tej wynikomanii, którą mamy w Polsce, zabija kreatywność w najmłodszych, w najmłodszych kategoriach wiekowych. Jest to, jest to udowodnione przez badaczy, więc co zrobili w Dynamie Zagrzeb? Kompletnie nie zabraniają im niczego z piłką. Nie ma tam żadnego, żadnych negatywnych uwag, nie wiem, właśnie typu nie kiwaj, podaj szybciej, które bardzo często możemy usłyszeć w Polsce w, w rozgrywkach najmłodszych, co o czym zresztą też mówiliśmy w, w naszych odcinkach. I tam ja byłem w szoku, jak zobaczyłem, że dziecko w grze jeden na jeden w trakcie treningu próbuje zrobić To się nazywa, nie, nie pamiętam teraz polskiej nazwy, ale Rainbow. Myślę, że gracze FIFA będą wiedzieli, co to jest za zwód. Czyli to jest takie przerzucenie piłki piętką nad przeciwnikiem. Neymar to bardzo często wykonuje. I ja się złapałem za głowę, bo przypominam <laughs> sobie, że gdybym ja próbował coś takiego zrobić, to wszyscy by mówili, że gwiazdorze, że próbuję nie wiadomo czego i żebym grał prościej. A tam nikt nie zwrócił na to uwagi, dziecko, dziecku to nie wyszło, nie wiem, stracił piłkę w tej danej grze i okej, gramy dalej, tak? Więc ta kreatywność nie jest w żaden sposób blokowana, a wręcz przeciwnie, jest, o, dzieci są zachęcane do tego, żeby na boisku wyrażać siebie, a nie tkwić błędnie od najmłodszych lat w schematach.
No pamiętajmy, że jak szkoli się dzieci, to piłka dla dzieci w pierwszym, to co mówiliśmy przy jednym z ostatnich naszych odcinków, piłka powinna dzieci bawić i uczyć, więc póki nie będą próbować, to tak naprawdę nigdy się nie nauczą, tak? To jest coś, co, co jest dość oczywiste, a u nas w Polsce bardzo często jest to zapominane i wręcz zabijane w zarodku.
Ostatnia rzecz, o której, o której a propos tego, tego tematu, że trzeba pamiętać, że kluczem do całego rozwoju i do tego, żeby to wszystko miało sens, jest fakt, że dzieci czerpią z tego radość. I to też jest jedna z dewiz klubu, żeby przede wszystkim wszyscy gracze od najmłodszych lat do drużyny seniorskiej cieszyli się z każdego wyjścia na boisko.
I to jest właśnie to, co między innymi różni nasza akademię od Akademii Dynama Zagrzeb, która jak widać jest jedną z najlepszych. I właśnie tym zgrabnym, tym zgrabnym, zgrabnym akcentem chcielibyśmy przejść do efektów działalności tej akademii, to znaczy skutków tego wszystkiego. Bo jeżeli spojrzymy na zawodników, którzy w ostatnich latach z tej akademii wyszli, to są to naprawdę bardzo duże nazwiska. Luka Modric, Mateo Kovacic, Dejan Lovren, nie wiem, Vida, Vrsaljko, Halilović. To są naprawdę bardzo duże nazwiska, które nie dość, że grają w reprezentacji Chorwacji, to grają w bardzo silnych, mocnych europejskich klubach. Real Madryt, nie wiem, Arsenal, Atletico. No, umówmy się, ale my Polacy nie mamy, nie mamy takich tak, tak dobrej kadry.
Wiesz co?
O.
Może inaczej. Jeśli chodzi o kluby, to moglibyśmy nawet miejscami wypaść podobnie. Tylko problem jest inny. Tak jak porównasz Lukę Modricia, który zdobył złotą piłkę dwa lata temu, już w zasadzie trzy, i Roberta Lewandowskiego, ostatniego zdobywcę złotej piłki, no to w przypadku Chorwata śmiało można powiedzieć, i on też to przyznawał, że duży wpływ na, na to, co w efekcie osiągnął w seniorskiej karierze, jest fakt tego, że spędził kilka lat szkoląc się i, i doskonaląc swoje umiejętności w juniorach, a później w seniorach w drużynie Dinama Zagrzeb. A czy Robert Lewandowski w jakikolwiek sposób na przemowie po zdobyciu nagrody wspomniał o szkoleniu w Polsce? Nie. Mówił o tym, że trzeba ciężko pracować i się nie poddawać. I ja tutaj widzę taką ukrytą, bardzo dużą porażkę polskiej piłki w zasadzie, no polskiego szkolenia, tak? Bo jeśli mamy zawodników, którzy niby poziomowo grają na, w tych, w tych samych, w klubach o tej, tej samej jakości, tej samej wielkości, a nie możemy w ogóle być wdzięczni za to, jak wyszkolono ich w Polsce, no to coś jest nie tak.
No zresztą dobrze, że podałeś przykład Roberta Lewandowskiego, bo on sam powiedział, że o niektórych rzeczach w kontekście szkolenia dowiedział się w wieku osiemnastu, dziewiętnastu czy dwudziestu lat i dopiero wtedy zaczął je kształcić, co no bardzo, bardzo źle pokazuje, znaczy pokazuje, jak bardzo źle wychowanie i szkolenie naszych młodych zawodników jest prowadzone w Polsce. No i właśnie, jeżeli spojrzymy na ostatni finał Mistrzostw Świata, Chorwacja kontra Francja, tam w trakcie meczu sześciu zawodników w pierwszym składzie reprezentacji Chorwacji to byli zawodnicy, właśnie wychowankowie tej akademii. czternastu zawodników w kadrze też było, znaczy właśnie łącznie czternastu było też z akademii, więc to pokazuje, jaką siłą i, i jaką, e, no po prostu jak wiele akademia e, znaczy nie tylko dla samego miasta, ale również dla całego kraju.
Kończymy powoli nasz odcinek, więc czas na podsumowanie. To, co najbardziej mi się rzuca w oczy, to jest brutalny realizm, bo całe szkolenie jest oparte w zasadzie na, w cudzysłowie, suchych naukowych faktach i jest zupełny brak miejsca na jakikolwiek przypadek. I przykładanie uwagi do detali, do aspektów techniki indywidualnej, nawet na poziomie dziewiętnastolatków, czy też, nie wiem, rywalizacji w małych grach, ma, to wszystko ma swoje uzasadnienie w biologicznym rozwoju dzieci. I długofalowy model szkolenia z nieustanną kontrolą efektów pozwala dzieciom na rozwijanie kreatywności i czerpanie radości z tego, co najbardziej kochają, czyli z gry w piłkę nożną.
Tej kreatywności, której u nas w Polsce brakuje i myślę, że chyba czas w końcu schować dumę do kieszeni i zacząć działać tak, jak Dynamo Zagrzeb działa. Bo nie powiedzieliśmy tego tutaj w naszym odcinku, ale ciekawostką jest to, że klub rocznie, klub Dynamo Zagrzeb rocznie na akademię wydaje tylko milion dolarów, e, przepraszam, milion euro, więc są to pieniądze, które bardzo często, no jest to równowartość bardzo często jednego transferu z na, na przykład naszego polskiego klubu. Gdybyśmy sprzedali Karbownika z Legii Warszawa, to moglibyśmy prowadzić akademię przez cztery lata. I u nas bardzo często się narzeka na ten brak pieniędzy, a, no a to Dynamo nam pokazuje, jaką ścieżkę powinniśmy obrać, żeby osiągnąć to, co tak naprawdę jest w zasięgu naszej ręki, czyli polskie dobre szkolenie młodych zawodników i, i późniejsza rywalizacja z najmocniejszymi na świecie, co myślę, że w długofalowej perspektywie naprawdę jesteśmy w stanie osiągnąć.
To tyle na dziś. Dzięki, że byliście z nami. Koniecznie dajcie znać, co sądzicie o, o tym całym temacie, o Akademii też Dynama Zagrzeb i o kwestii przełożenia ich podejścia na polskie szkolenie. Wpadajcie na naszego Facebooka, gdzie co tydzień wrzucamy podsumowanie piłkarskiego tygodnia w serii O tym się mówi, a także co czwartek wypuszczamy kolejny odcinek naszego podcastu. Żegnamy się już na dziś, a wy pozostańcie
Z piłką na ty. Na razie, hej.